Cześć, tu Beata. Dziś mamy wtorek, trzynastego października, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś, bardzo właściwa do daty. Dziesiątka mieczy. Wczoraj byliśmy w energii dziewiątki, dzisiaj dziesiątka. Pocieszające chociaż w tym jest to, że dobijamy do końca. Mam taką nadzieję. Dziesiątka mieczy. Zanim do, odniesiemy się do tej karty, to przede wszystkim takie poczucie smutku, bólu, pogrzebanych nadziei. Tak często o tej karcie się też mówi i dziś możemy odczuwać. Zanim tak naprawdę zrozumiemy, że możemy coś z tym zrobić, że to też y, można z tego wyciągnąć coś więcej. Z każdej karty, z każdej lekcji możemy wyciągnąć coś więcej. Nagrywam w innym formacie i ciekawa jestem, no zobaczymy. Możemy dzisiaj odczuwać bardziej dotkliwie takie poczucie krzywdy, doświadczać tego, takiej odmiany losu trochę na gorsze, takiego niezrozumienia. Myślę, że to wszystko jest ważne, to wszystko jest potrzebne, bo to skłania nas do pewnych refleksji. I nawet jeżeli odczuwamy taki ból, poczucie straty, poczucie krzywdy, albo że coś nie układa się dokładnie tak, jak sobie tego chcemy, albo coś nas osacza, zwróćcie uwagę na tą stronę, coś nas osacza z każdej strony, to wcale nie oznacza, że musimy tylko i wyłącznie uprawiać takie czarnowictwo. Żywioł mieczy, inaczej, dwór mieczy, żywioł powietrza, to też wszystkie nasze myśli, sposób, w jaki postrzegamy świat, sposób, w jaki analizujemy wszystko, przygotowujemy się, planujemy. I, i czasami nasza percepcja może być właśnie zaburzona, może być, możemy wszystko po prostu postrzegać czy dostrzegać inaczej. A przecież w dziesiątce mieczy też chodzi o to, żeby zrozumieć, że dobrnęliśmy już do tego momentu i od teraz możemy iść do przodu. My jesteśmy w tarocie Serpent Fire. Zobaczymy, czy mi się uda to ładnie wyostrzyć i Wam pokazać tą kartę. Proszę. Tak będę zaglądała pod dziwnymi kątami, bo nie widzę. Ale ta karta to też jest taki strach przed własnym lękiem, przed, przed własnym gniewem, przed taką spiralą negatywności, którą tutaj widzicie. Taka, to jest właśnie takie przerażenie. Tutaj te cztery węże, które wkraczają w tą centralną spiralę, osaczając nas na przykład, tak jak powiedziałam wcześniej. I ta karta też odzwierciedla taki niewygodny stan umysłu, takie uczucie zdenerwowania, przygnębienia i złości. I to właśnie odczuwamy na własnej skórze, to pobudzenie właśnie odczuwamy na własnej skórze. I wydaje nam się, że te ściany, które tutaj widzimy, one się po prostu zamykają z każdej strony. Z każdej strony nas po prostu przytłaczają, osaczają.
Hmm. I wtedy mamy ochotę oczywiście się poddać, tak? No bo <laughs> kiedy wszystko jest zbyt trudne, zbyt ciężkie, zbyt wymagające, wtedy mamy ochotę się poddać. I możemy się wówczas obawiać oczywiście o swoje własne zdrowie psychiczne. I dlatego w takich sytuacjach bardzo często mamy ochotę po prostu zaatakować. Tak? Oczywiście odgryźć się. A w takich chwilach tak naprawdę musimy spojrzeć na to, co możemy kontrolować, na to, i o tym często zapominamy, na co my tak naprawdę mamy wpływ. Na naszą własną perspektywę, sposób postrzegania, tak jak my to widzimy. Umysł jest taki, ja to nazywam taki śliski, wiecie, taki zwodniczy. I przy, ale przy dużej praktyce, czy przy częstej praktyce możemy nauczyć się oswajać tą bestię, która z każdej strony, z każdej strony nas gdzieś tutaj atakuje i osacza, tak? Możemy ją y, oswoić. I ta bestia, żeby było jasne, to nie jest jakaś bestia, która atakuje nas z zewnątrz. Ten ktoś, kto siedzi w naszej głowie. I, i dopiero wówczas uda nam się wyjść poza te szkodliwe y, stany umysłu, tak? No umówmy się, one są często trudne. Y, I dopiero zaczniemy asymilować swój cień. Ja chyba bardziej teraz pod kątem akceptacji swojego cienia, bo w tym w październiku pracuję z cieniem, a przynajmniej staram się pracować z cieniem. I dlatego myślę, że tak do tego się bardzo odnoszę. Mantra przy tej karcie to jest takie przypomnienie, a właściwie zaproszenie. Zapraszam do swojego umysłu uspokajającą energię i wierzę w moje zdrowie psychiczne. Myślę, że bardzo fajne przesłanie, chociaż wymagająca karta. Nie dajmy się dzisiaj e, zwieść i nie pogrzebmy swoich własnych nadziei tylko dlatego, że nie dostrzegamy albo boimy się przejrzeć na oczy, tak? Ta nasza percepcja, nasz sposób postrzegania powinien się dzisiaj zmienić, bo to na to właśnie w tej chwili mamy wpływ. I chyba na tym należałoby się skoncentrować i tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.